Zapraszam na podcast Serce i rozum, czyli wszystko o komunikacji i psychologii w biznesie. Nazywam się Justyna Michniak-Szladerba i będę prowadzić merytoryczne rozmowy na tematy bliskie sercu każdego menedżera, H R-owca i coacha kariery. Jak budować zaangażowanie? Jak negocjować? Co robić, gdy pojawi się konflikt? Czy w biznesie można komukolwiek zaufać? Gdzie w tym wszystkim rozum? A ile w tym emocji? Zapraszam. Dzień dobry Państwu, witam w podcaście Serce i rozum. Dzisiaj moim gościem jest Jolanta Podwysocka, specjalista I T z dziesięcioletnim doświadczeniem w supporcie, webmasteringu i testowaniu oprogramowania. Dzień dobry, Jolu.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Zajmujesz się, albo lepiej powiedzieć fascynujesz się digital brandingiem. Dla mnie budowanie marki to emocje, przede wszystkim emocje. Trzeba zrobić wrażenie na konsumencie, żeby przyciągnąć jego uwagę. Uwaga to złożony proces psychiczny, proces poznawczy, między innymi odpowiedzialny za selekcję informacji, które dopływają do mózgu. Pytanie, jak się przebić? Czy tutaj odpowiedzią jest właśnie digital branding? Czym się różni digital branding od tradycyjnego brandingu? No i podstawowa informacja, czy rzeczywiście chodzi tu o serce, czy bardziej o rozum?
Dobrze, to yy, odpowiadając na pytanie, czym jest właściwie ten digital branding, yy, odpowiem najpierw, czym nie jest. Bo przede wszystkim, jeżeli myślimy o marce, to nasuwa nam się to logo, a to logo, czyli znak wizualny, to tak naprawdę nie wszystko. Logo to jest narzędzie, bo jeżeli kupujemy na przykład produkt z jabłuszkiem, to kupujemy przede wszystkim emocje i cały szereg wartości, za którym to, które to jabłuszko reprezentuje. Jeżeli pijemy Pepsi, to nasnuwają nam się emocje, które się wiążą z piciem tego Pepsi. Także w momencie, kiedy myślimy o brandingu, musimy przede wszystkim odpowiedzieć sobie na pytanie, czym jest nasza marka, do czego dąży, stworzyć taki wspólny język, aby komunikować to naszym odbiorcom. Sam branding to rezultat wielu działań. Ja bardzo lubię taką metaforę porównania brandingu do drzewa, kiedy te wszystkie nasze wartości, wspólne cele to są korzenie i z tych korzeni, jeżeli one są wspólne, to wyrastają piękne owoce w postaci kampanii, w postaci plakatów, w postaci wyglądu naszej strony W W W czy treści, które zamieszczamy na naszej stronie W W W. Natomiast w momencie, kiedy jesteśmy niespójni, jeżeli jest tam jakiś zgrzyt, to konsumenci momentalnie to wyłapią i możemy się jawić nawet jako marka niegodna zaufania.
Jeżeli chodzi o różnice, jakie nastąpiły w ostatnim czasie, to tradycyjny branding przede wszystkim kojarzy nam się z kampaniami w telewizji, w radiu czy plakatach rozwieszanych na ulicy, w kampaniach takich reklamowych. Natomiast ten cyfrowy branding, z którym mamy teraz do czynienia, ma taką przewagę nad tym tradycyjnym, że przede wszystkim może być dostarczony szybciej, bo stworzenie kampanii do social mediów zajmuje znacznie mniej czasu niż stworzenie reklamy telewizyjnej czy nawet radiowej, bo nie musimy zatrudniać całej ekipy, aktorów, całego zaplecza technicznego. Możemy też szybciej komunikować się z naszymi odbiorcami i dostać od nich natychmiastową odpowiedź, ponieważ e, puszczając taką reklamę na YouTubie czy na Facebooku, dostajemy komentarze i możemy momentalnie nawiązać reakcję z naszym odbiorcą. E, Także jest tu przewaga przede wszystkim szybkościowa e, oraz kosztowa, ponieważ kampania w social mediach kosztuje zdecydowanie mniej niż, niż kampania, dajmy na to, w telewizji i stać je, stać na to także mniejszych przedsiębiorców.
A czy przy tym tempie, o którym mówisz, i przy tym obniżeniu kosztów nie gubi się to, co najważniejsze, czy nie gubi się ta tożsamość organizacji, tożsamość marki?
No właśnie, żyjemy teraz w takich czasach, gdzie mamy dostęp praktycznie do wszystkiego. Produkuje się bardzo dużo przedmiotów i w momencie, kiedy naszą markę nie będzie wyróżniać nic, to zginiemy na tym rynku. Produkt sam z siebie, nawet jeżeli jest jakościowo dobry, nie obroni się sam. Promując produkt, musimy odpowiedzieć sobie na pytanie, jacy jesteśmy, jacy są nasi odbiorcy i bezpośrednio do nich skierować swoją kampanię i swoje działania w internecie.
Ludzie się różnią od siebie. Jesteśmy w różnym wieku, jesteśmy różnej płci, mieszkamy w różnych krajach, w różnych kulturach, no i mamy różne poglądy. E, najpewniej są narzędzia, które pomagają w budowie marki, e, w taki sposób, żeby trafiać docelowo w konkretną osobę czy w konkretną grupę osób, w ten target. Czy w digital brandingu są jakieś takie nowe narzędzia, o których mogłabyś tutaj opowiedzieć? E, no i jak ich używać przede wszystkim?
Mhm. E, tak, oczywiście e, różnimy się znacznie. E, różnimy się przede wszystkim wiekowo. Zdecydowanie inaczej będziemy komunikować się z ludźmi młodymi, zdecydowanie inaczej z ludźmi w średnim wieku. Mamy teraz do czynienia z generacją Z, która zdecydowanie jest bardziej aktywna od kolebki de facto w social mediach. Mamy generację Z, mamy generację starszą milenialsów, którzy, którym ulubionym medium jest Facebook. Taka ciekawostka, moja córka ostatnio powiedziała, że był u nich psycholog i powiedział, że pewnie wszyscy siedzicie cały czas na Facebooku. Oni wszyscy nie siedzimy na Facebooku, tylko starsi ludzie siedzą na Facebooku.
A psycholog ile miał lat?
Psycholog był mniej więcej w naszym wieku, czyli był milenialsem, więc dla niego tak, cały czas, cały czas nie zanotował tej zmiany, że pokolenie, generacja Z już zdecydowanie woli inne media, na przykład TikTok.
Odłączył się od Facebooka. <laughs> I to jest tutaj fundamentalne, to, że on nie zauważył, nie trafił do nich.
Zdecydowanie.
Oni go wyśmiali i w sumie w mojej opinii jako wykładowcy z mojego doświadczenia wynika, że jak na początku strzelisz taką gafę, strzelisz sobie takiego gola, to później jest naprawdę trudno odbudować to zaufanie i przypuszczam, że w budowaniu marki jest bardzo podobnie.
Zdecydowanie, zdecydowanie. Natomiast no tutaj ryzykujemy przede wszystkim to, że komunikat do naszej docelowej grupy po prostu nie trafi.
Hmm. A czy digital branding będzie się różnił w zależności od tego, gdzie jesteśmy?
Oj tak, będzie się różnił i to zdecydowanie. E, jako mieszkańcy świata zachodniego jesteśmy przyzwyczajeni do określonych social mediów, natomiast niekoniecznie są one regułą. Jeżeli chodzi o wyszukiwarki, to być może część z Państwa jeszcze pamięta, w dwa tysiące dwunastym roku najpopularniejszą wyszukiwarką wcale nie była wyszukiwarka Google, tylko Firefox. Natomiast dziesięć lat później już na naszym tak zwanym zachodnim świecie jest prawie że monopoli-, monopolizacja Google'a. Natomiast taka ciekawostka, jeżeli chodzi o Rosję i o kraje byłego Związku Radzieckiego, tam zdecydowanie, jeżeli decydujemy się na jakieś kampanie czy na działania brandingowe, musimy wziąć pod uwagę Yandex. Jest to bardzo popularna w tamtej sferze wyszukiwarka, która była popularna również na Ukrainie.
Czyli można też mówić o takich y, determinantach dosłownie politycznych.
Oj, zdecydowanie, zdecydowanie. Jeżeli chodzi o kolejne różnice, to mamy także wielki rynek chiński, gdzie mamy ponad miliard potencjalnych konsumentów. Tam jest coś takiego jak The Great Firewall. Większość normalnego internetu nie jest tak naprawdę dostępna. Wynika to z faktu, że tak naprawdę całą infrastrukturę finansowało państwo i każdy podwykonawca, a żeby móc wykonać część tej infrastruktury, musiał dostać specjalną licencję. W związku z tym są wszelkie treści kontrolowane i ten świat funkcjonuje nieco, nieco inaczej niż u nas. Takie soc-
No i jak wtedy się robi branding?
trzeba zdecydowanie w inne social media uderzyć niż, niż u nas.
Hmm?
Większość użytkowników chińskich nie używa Facebooka, nie używa Instagrama, tylko ich Powiedzmy z, z grubsza odpowiedniki. Najpopularniejszą wyszukiwarką nie jest Google, jest Baidu. Jako ciekawostka, Google było przez cztery lata obecne na rynku chińskim, ale trochę się przepychało z rządem chińskim, ponieważ w momencie, kiedy jakaś treść nie miała być dostępna dla wiedzy użytkowników, Google dawał komunikat, że ta treść jest niedostępna z powodu, z powodu cenzury. Rząd nie chciał takiego rozwiązania, no i, no i w tym momencie ta wyszukiwarka nie jest dostępna. Najpopularniejszą jest Baidu. Tutaj obsługuje ona około trzy miliarda zapytań codziennie. To jest niewiele mniej niż, niż Google codziennie. Najpopularniejszą aplikacją jest WeChat. To jest troszeczkę inna forma aplikacji, to jest taka mega aplikacja, za pomocą której możemy zrobić cały szereg rzeczy, bo możemy nie tylko przeglądać treści czy komunikować się z naszymi znajomymi, możemy zapłacić za zakupy, możemy umówić lekarza, możemy zorganizować nawet wakacje. To wszystkie rzeczy robi się korzystając tylko z tej jednej aplikacji. Jest coś takiego jeszcze jak Xiaohongshu.
Hmm?
To jest taki odpowiednik, odpowiednik Instagrama pomieszanego z Allegro czy Amazonem, czyli przeglądamy ładne przedmioty i możemy od razu je kupić.
Powiało wschodem? Mhm.
Tutaj takie luksusowe marki jak na przykład Dior czy Chanel zdecydowanie idą w tę kampanię na tej platformie.
No a propos kampanii właśnie, to czy mogłabyś podać jakieś takie pozytywne przykłady digital brandingu, takie, na które warto zwrócić uwagę, zainspirować się nimi?
Mhm. Oj, to myślę, że zdecydowanie możemy zainspirować się panem Robertem Makłowiczem. To dla przypomnienia, Robert Makłowicz był popularny w polskiej telewizji, w pewnym momencie rozwiązał z nią współpracę i tutaj podjął takie działania, które możemy nazwać personal digital brandingiem. W tym momencie tworzy już tylko i wyłącznie na swój rachunek, ma swoje konto na YouTube, tworzy to, co chce i jak chce. Jest, myślę, że teraz bardziej popularny niż wcześniej i myślę, że wszystkie tutaj generacje jak najbardziej pozytywnie odbierają pana Makłowicza. Kolejnym takim przykładem digital personal brandingu jest prezydent Zełenski. Tutaj cała kampania wojny na Ukrainie oprócz działań na froncie przebiega również w internecie.
Można zobaczyć również tweety czy posty na social mediach Ministerstwa Obrony Ukrainy, które w taki sposób prześmiewczy pokazuje działania rosyjskiej armii. Tego rodzaju kampania ma też bardzo duże znaczenie, jeżeli chodzi o sposób jej odbioru i myślę, że też przyczynia się do budowania sojuszy politycznych, czyli jest to bardzo potężna broń w tym momencie. Ale mamy też przykłady bardzo dobrych kampanii, które zaczęły się z czegoś, z czegoś złego, a udało się je uratować i nawet przekuć na coś, na coś bardzo dobrego.
Uratować.
Takim przykładem jest mBank, który, którego testerzy wypuścili taką wiadomość, którą, przepraszam, ja nie wiem, czy to dobrze przeczytam, która to prawdopodobnie miała sprawdzić, czy polskie znaki, polskie znaki się generują w, w notyfikacjach.
Aha.
Natomiast zamiast wypuścić to w środowisko testowe, poszło to na produkcję, czyli tego rodzaju notyfikacje mogli zostawi-, zosta-, zobaczyć wszyscy użytkownicy mBanku, którzy, którzy posiadają aplikację mobilną.
I zobaczyli.
Zobaczyli tą, ten test. Tam jeszcze była trzy notyfikacje. Pierwsza to sprawdzanie polskich znaków, drugie to test, a na końcu było miłego dnia.
O, elegancko.
Bardzo elegancko, tak. I rzeczywiście mBank w kolejny dzień e, zmienił e, swoje logo we wszystkich social mediach na e, właśnie tą e, notyfikację z adnotacją, że w jeden dzień stali się memem, bo rzeczywiście tak było. Internet zalał się e, memami momentalnie po tym zdarzeniu. E, mBank e, podziękował wszystkim za to, że byli z nim i bardzo dużo firm to podłapało. Podłapało to potem Allegro, które wypuściło praktycznie, że kopię tej notyfikacji z odpowiednią reklamą swojego portalu. Potem poszła w to też Pizza Hut i na końcu jak najbardziej spotkało się to z pozytywnym odbiorem. Także nawet jeżeli coś pójdzie nie tak, zawsze jest szansa to uratować.
A jakieś negatywne przykłady, czego nie robić?
Czego nie robić? Mamy przykład z, nasz, z rynku amerykańskiego, kampanii Pepsi, w której występowała taka popularna celebrytka Kendall Jenner.
Mhm.
Reklama polegała na tym, że Kendall jest na sesji zdjęciowej, a wokół są jakieś protesty. Nie wiadomo generalnie o co chodzi, ale chodzą, chodzą tam ludzie z jakimiś transparentami, są marsze.
Kendall przyłącza się do tych protestów, przybija żółwika z aktywistami i potem wręcza policjantowi z prewencji, który tam jest, Pepsi, i wszyscy się razem śmieją i jest fajnie. Natomiast nie spotkało się to w ogóle z pozytywnym odbiorem, przede wszystkim z uwagi na słaby timing.
No właśnie.
Nawiąza- to było oczywiste nawiązanie do Black Lives Matter i trochę te wydarzenia nawet bardzo zostały strywializowane.
Mhm.
Spotkało się to z bardzo złym odbiorem w społeczeństwie amerykańskim.
Czyli nawet jeżeli nie było wiadomo, przeciwko czemu oni protestują, ludzie sami dobudowali sobie tę historię. Bo ona działa się dosłownie w tym samym momencie.
Zdecydowanie. Tak, i poczuli się być może wykorzystani, poczuli się nieważni i poczuli, że ich problemy są trywializowane.
Trywialne.
Kolejnym przykładem fiaska jest kampania Audi w Chinach. Na filmiku reklamowym widzimy, jak przyszła teściowa przerywa ceremonię zaślubin. Ogląda bardzo dokładnie pannę młodą, patrzy jej w zęby, pociąga ją za nos. No i na koniec pada takie stwierdzenie, że ważne decyzje muszą być podejmowane z najwyższą starannością. No i odbiorcy bardzo źle odebrali ten filmik. Padło też takie stwierdzenie, że być może to odnosi się do tego, że teściowa sprawdza, czy przyszła synowa nie ma operacji plastycznych. No i generalnie bardzo duże uprzedmiotowienie kobiety. To mogło być też nawiązanie do tego, że, że operacje plastyczne, a Audi, w Audi mogą być podrabiane części. Także już tak bardzo, bardzo szeroko, bardzo źle się to, mm, bardzo zły był odbiór tej reklamy.
Rzeczywiście szeroko.
No i Audi na końcu musiało oczywiście przeprosić za seksizm.
No to ja mam pytanie na koniec. Bardziej od serca czy bardziej z rozumem? Digital branding.
Tutaj musimy wziąć pod uwagę wiele czynników. Nie ma prostej odpowiedzi na to pytanie. Z jednej strony musimy pamiętać o wartościach, które nam przyświecają. Musimy pamiętać, że nasza marka musi mieć spójne wartości, spójną komunikację, bo jeżeli coś będzie nie tak, to nasi odbiorcy momentalnie to wyczują. Natomiast rozum, rozum jest jak najbardziej też istotny. Przy brandingu, przy cyberbrandingu musimy trzymać rękę nieustannie na pulsie. W internecie i w naszej przestrzeni publicznej bardzo dużo się dzieje. Tutaj, tak jak wspomniałam, chociażby ta zmiana najpopularniejszych wyszukiwarek w samej Ukrainie wynikająca z danej sytuacji politycznej. Obecnie mamy też bardzo skomplikowaną sprawę z TikTokiem.
W Europie Zachodniej, na przykład we Francji, nie, o, urzędnicy państwowi nie mogą już oficjalnie korzystać z TikToka. Natomiast w Indiach jest on w ogóle zakazany. Prawdopodobnie wynika to z powodów politycznych, ponieważ TikTok jest aplikacją chińską, Indie mają konflikt z Indiami odnośnie swojego pogranicza.
Czyli znowu wracają nam te kwestie polityczne, już to kiedyś tu miałyśmy w czasie naszej rozmowy.
Polityczne i wynikające z tego problemy odnośnie cyberbezpieczeństwa, bo jeżeli chodzi o TikTok, to nie do końca wiadomo, jakie dane z naszych telefonów zbiera ta aplikacja oraz gdzie one są przechowywane.
Mhm.
Także nie wiadomo, w jaką to stronę pójdzie. Obecnie, jeżeli planujemy kampanię w, w Europie, no to musimy mieć na uwadze to, że urzędnicy faktycznie mają ograniczony dostęp do tego, czy ludzie pracujący dla rządu. Natomiast również sytuacja zmienia się w Stanach Zjednoczonych. W Stanach Zjednoczonych, w stanie Montana od stycznia przyszłego roku TikTok będzie w ogóle zakazany dla wszystkich. Także bardzo ciekawe też, jak to będzie przeprowadzone. Także nawiązując do, do tego pytania, trzeba trzymać cały czas rękę na pulsie. Specjalista do spraw cyberbrandingu to jest taki marketingowiec, to jest taki psycholog, to jest taki też kolorysta, to jest ktoś, kto śledzi sytuację polityczną, to jest ktoś, kto śledzi trendy, to jest ktoś, kto bada statystyki na bieżąco, jest specjalistą w zakresie różnych generacji, czym różnią się pokolenia w poszczególnych krajach czy w poszczególnych strefach zasięgu. Na koniec chciałabym dodać jeszcze jedną rzecz, że w, w momencie, kiedy na rynku mamy bardzo dużo marek, kiedy wszyscy jesteśmy przebodźcowani, zacznijmy tworzyć przedmioty wartościowe. To może takie trochę utopijne podejście, ale zastanówmy się, te, zastanówmy się nad tym, czego nam jako społeczeństwu trzeba i zacznijmy to produkować. I wtedy w sposób szczery, wtedy w sposób spójny będziemy mogli zbudować ideę wokół naszego brandu, wokół naszej marki. Będziemy mogli połączyć ze sobą ludzi i budować wokół naszej marki jakąś społeczność. Także tego sobie i Państwu życzę.
Bardzo Ci dziękuję za te życzenia, bardzo Ci dziękuję za tę rozmowę. Państwu dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny podcast.